Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jolanta Duda. Jeszcze raz pozdrawiam z Krakowa. Jak Państwo widzicie, w kolorach patriotycznych, jako że Kraków jest naszą stolicą historyczną i ostatnimi czasy było bardzo dużo historycznych wydarzeń i w Krakowie, i również w Zakopanem. Proszę Państwa, chciałabym powiedzieć pokrótce o moim programie, gdzie przede wszystkim w tym momencie stawiam na przedsiębiorców i na rozwój przemysłu, ponieważ oczywiście zgadzamy się, że trzeba pomagać i wspomagać rodziny i naszych seniorów, jednocześnie dając szansę młodym ludziom na rozwój, na rozwijanie firm, na zakładanie nowych przedsiębiorstw, ponieważ jesteśmy mądrymi ludźmi jako Polacy i potrafimy zadbać o swoją gospodarkę, aby można było żyć w dobrobycie dla wszystkich. Dziękuję serdecznie. Będę również podróżować po Polsce. Będę odwiedzać Wrocław, Poznań, oczywiście rejony wschodnie, z których pochodzę, ale nie zapomnę o Warszawie, gdzie bardzo często jestem również w Sejmie i skąd praktycznie rozmawiamy o wszystkich sprawach politycznych i społecznych oczywiście. Dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam, do widzenia.